Czołem mordeczki, Albatros z tej strony. Dzisiaj mega intensywny dzień, lecimy na Warszawę. Lecimy na weryfikację mojej podopiecznej przed zawodami. Betty, Betty będzie startowała w kategorii bikini fitness w swoim debiucie. Także będzie się działo, wpadnie też trening z Matim, z ziomeczkiem z Warszawy. Mati też jest trenerem, tylko bardziej od kalisteniki. Także może zrobimy jeszcze jakiś challenge. Więc zostańcie do końca, będzie się działo. Ogólnie wam powiem, że przed zawodami Betty mam większego stresa niż przed swoimi własnymi zawodami. Śmieszne uczucie, bo mam takie motylki w brzuchu, ale nie chcę też jej, nie chcę tego pokazywać jakoś bardzo i nie chcę jej mówić, bo, bo nie chcę też, żeby ona się jeszcze bardziej stresowała. Ogólnie jest git, forma siedzi. Betty naprawdę odwaliła kawał roboty, kocha to, co robi, także będzie git. No i też tam jadę z tego względu, żeby ją odciążyć, żeby jakieś sprawy, które są tam do załatwienia, żeby wziąć to na siebie, żeby ona po prostu e, odpoczywała sobie. No i jak najmniej się stresowała, bo, bo ten stres będzie się później przekładał na formę na scenie i też może się przekładać na pozowanie. No ale tak ogólnie no nie ma czego się, czym się stresować, bo no nie idzie na egzekucję, tylko idzie zrealizować swoje, swoje marzenie. No i najważniejsze jest to, że nie będzie miała sobie nic do zarzucenia, bo naprawdę wykonała, zrobiła wszystko, co miała zrobić. Zrobiła robotę, więc to jest najważniejsze. Widzimy się później, mordeczki, i jedziemy dalej z tematem. Siemanko, Mati.
Siema. Idziemy trochę spompować się.
Dobra. Lecimy! Dobra, mordeczki, lecimy z Matim w zajebistą miejscówkę. Będziemy robić challenge, także bądźcie czujni i widzimy się zaraz. Dobra, mordeczki, idziemy z challenge'em. Będziemy zwiślać na drążku na czas. Będę miał motywację, będziemy wisieć koło siebie z Matim. I od razu jestem ciekaw w ogóle, ile wytrzymam. Może ostatnio tam z, z tego co pamiętam było około dwóch i pół minuty. Zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. Teraz będzie większa motywacja.
Pół minuty? Ja aż tak tyle nie wytrzymam chyba, ale spoko.
Z takim dziczkiem to będziemy walczyć. I od razu nominuję do tego wyzwania Jerzy Bąk, ee, Kidney Sports, coś takiego. Sorry, jak pomyliłem nazwę.
Sportową sztangą, zrzuć brzuch i Sławek byk. Także wy jedziecie też z tematem i my lecimy.
Dobra. Dobra.
Mati oszukuje, bo nie ma butów.
<laughs> Ja ci też nie zakładałem.
Od razu mówię.
<laughs>
To może ja też ściągnę.
No ściągaj w sumie, czemu nie? Zawsze to parę gram jest.
Dobra. Czekaj, zobaczę, czy puściłem.
No sprawdź.
Dobra, leć.
Dobra, trzy, dwa, jeden, start.
Ile jest?
czterdzieści.
Dopiero?
Minuta.
Nie ruszaj mi drążkiem. <laughs>
Minuta czterdzieści.
Ale napiję się tej cytruliny, tak mi pompuje już.
No widzę.
Ale prawa już odpuszcza. Ile?
No dwa jest.
Już dwa i pół może wytrzymam.
Dawaj.
A już prawa ciężko.
dwadzieścia. No to zatachania masz mocny ten tryb. dwa dwadzieścia.
Dawaj. dwa trzydzieści. Jest. Trzymaj, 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 trzymaj. Dobrze.
A kurde.
dwa trzydzieści. Super. Dobra robota.
E, to nawet ten. Myślałem, że będzie gorzej, ale jest gitara, także mordy, my lecimy na trening, teraz wy robicie challenge i jak zwykle wygrany zgarnia jakąś fajną nagrodę, sam nie wiem jeszcze jaką, ale coś wymyślimy.
Na pewno.
Powodzenia.
Siema.
Dobra, jesteśmy już na weryfikacji, to znaczy ja jestem, bo czekamy na spóźnialską. Weryfikujemy się i czekamy na jutro. Co to za bikiniary idą? Siemanko. Dobra, mordy, jesteśmy już po weryfikacji, wszystko git. Także widzimy się jutro na zawodach. Trzymajcie kciuki za Betty. Lecimy z tematem, lecimy po złoto. Pozdro.